Cześć moi drodzy, dzisiaj pokażę Wam, jak łatwo i szybko zmienicie swoje hasło do Waszego konta Microsoft, które często macie podpięte pod inne produkty z firmy Microsoft, czyli powiedzmy Windowsa, Xboxa i tak dalej. No między innymi na przykład Windows jedenaście. I jeśli macie chęć na więcej takich filmów, zachęcam Was do zostawienia łapki w górę oraz subskrypcji z dzwoneczkiem, a ja już nie przedłużam i pokazuję Wam, co powinniście zrobić, aby takie hasło zmienić. Początkowo oczywiście wchodzicie na stronę Microsoftu, do której macie link w opisie tego filmu, ewentualnie możecie ją sobie na spokojnie wygooglować. Następnie wybieracie opcję zaloguj w prawym górnym rogu ekranu, no i logujecie się na Wasze konto. Ja automatycznie zostałem już zalogowany, także w tym przypadku klikam na e, mój awatar, no i wybieram opcję moje konto Microsoft. No i moi drodzy, następnie po zalogowaniu się na nasze konto wybieramy opcję Twoje informacje w lewym górnym rogu ekranu. No i tutaj powinniśmy mieć zaraz opcję, jak wczytam stronę, jest opcja zmień hasło. W prawym górnym rogu ekranu mamy taką opcję, także klikamy. No i tutaj, moi drodzy, możemy wpisać aktualnie dostępne hasło, które oczywiście mamy. I następnie zaraz takie hasło oczywiście zmienić. Jeśli nie pamiętamy takiego hasła, możemy poprosić ewentualnie o kod wiadomości e-mail lub zalogować się przy pomocy, in, przy pomocy innego konta, które posiadamy, lub ewentualnie skorzystać z opcji nie pamiętasz hasła i takie hasło zresetować, otrzymując również na naszą pocztę nowe hasło. No i moi drodzy, nasze hasło zostanie zresetowane. Oczywiście teraz jeszcze musimy pobrać specjalny kod zabezpieczeń, no i wpisać ten kod oczywiście z naszego maila, czyli ponownie wybieramy się naszego maila. No i moi drodzy, wpisujemy ten kod, który otrzymaliśmy prędzej, wpisujemy go w to miejsce, w porządku. I tutaj, moi drodzy, ustawiamy całkiem nowe hasło i klikamy po tym wszystkim dalej. No i tutaj, moi drodzy, mamy komunikat, zaktualizowano informacje zabezpieczające, Twoje hasło zostało zmienione. Także, moi drodzy, w taki oto łatwy i szybki sposób uda Wam się zmienić Wasze hasło do Waszego konta Microsoft. Jeśli macie chęć na więcej filmów, zostawcie łapkę w górę oraz subskrypcję z dzwoneczkiem. Ja Wam życzę miłego dnia, siemanko, cześć.